Rób to, co uważasz w swoim sercu za właściwe. I tak będziesz krytykowany. Krytyka jest czymś, czego możemy łatwo uniknąć, nie mówiąc nic, nie robiąc nic i będąc nikim. Bądź mądrzejszy od innych, jeżeli potrafisz, ale nie mów im o tym. Nie wychowywuj swoich dzieci, aby były bogate. Naucz je, aby były szczęśliwe, więc kiedy dorosną, będą znać wartość rzeczy, a nie ich cenę. Nie chcę pod koniec życia stwierdzić, że przeżyłem czy przeżyłam tylko jego długość. Chcę przeżyć też pełną jego szerokość. Największym powodem do chwały nie jest nigdy nie upaść, ale umieć podnieść się za każdym razem, kiedy upadniemy. Zdrowy rozsądek to rzecz, której każdy potrzebuje. Mało kto posiada, a nikt nie wie, że mu brakuje. Daj mi sześć godzin na ścięcie drzewa, a spędzę pierwsze cztery na ostrzeniu siekiery. To nieszczęście, że tak mały odstęp dzieli czas, gdy jesteśmy zbyt młodzi, od czasu, gdy jesteśmy zbyt starzy.